A! Nie, nie byłem jeszcze.
Dobrze. Pan u nas nie był, to tylko pokażę newsroom.
Nie byłem.
Krzysztof Załuski, odpowiedzialny za MM Lublin.
Dzień dobry. W moim szanowaniu.
Szefowa działu online Agnieszka Mazuś.
Dzień dobry.
Tutaj generalnie pod tą ścianą cały dział online jest.
Dzień dobry.
Koleżanka i kolega online.
O, jest. Pierwsze pytanie jest od kogoś.
Domyślam się, że ma pan dobry kontakt z wicepremierem Waldemarem Pawlakiem. Może uda się panu przekonać Warszawę do przekazania pieniędzy na budowę obwodnicy Lublina i ekspresówki do Warszawy.
Znaczy tak, gdyby to zależało tylko od pana premiera Pawlaka, to jestem przekonany, że ta obwodnica byłaby już dawno temu. Natomiast decydentem tutaj jest pan minister Grabarczyk, minister infrastruktury. Więc jeśli chodzi o obwodnicę, to wygląda na to, że raczej jest ona niezagrożona. Natomiast będziemy musieli bardzo mocno popracować nad całym ciągiem drogowym do Warszawy.
Czas budowy, tak?
Tak. Dzisiaj jestem prawie na emeryturze i ciągle czekam na otwarcie teatru. Sprawa jest bardzo problematyczna i o ogromnym stopniu wrażliwości. I po półtora tygodnia urzędowania jest za wcześnie, abym tutaj wyrokował w tej sprawie, tym bardziej, że będzie to decyzja zarządu wojewodztwa, ale podjęta jeszcze w grudniu, bo ta sprawa musi być załatwiona szybko. Pieniądze na ten cel są zapisane od 4 lat. A przyszedłem w momencie, kiedy nawet nie mam dokumentacji technicznej dla tego zadania.
Prosilibyśmy o to, żeby pan o szerokopasmowym internecie powiedział.
Proszę bardzo.
Jest ten program rozwoju Polski Wschodniej.
Proszę bardzo. W styczniu zostanie podpisana umowa na budowę sieci szerokopasmowej z Polską Agencją Rozwoju Przedsiębiorczości.
No.
Na budowę szerokopasmowego dostępu do internetu.
Budowę szerokopasmową. Takie, o co
Żeby ludzie wiedzieli, o co chodzi.
Tak, że do każdej miejscowości gminnej dotrze światłowód z szerokopasmowym dostępem do internetu.
to chodzi, prawda?
Na podstawie tego szkieletu internet będą na równych prawach dostarczali wszyscy zainteresowani operatorzy.
Wszyscy operatorzy. Mhm.
Właścicielem tego szkieletu jest samorząd wojewodztwa, który przeprowadzi przetarg.